I tak, cześć koteczki, dzisiaj rozmawiamy o orderze typu Limit on Close. Wszystkie ordery limit to są już lepsze niż market, więc polecam. I ten akurat Limit on Close dotyczy mm, kupna albo sprzedaży akcji przy zamknięciu giełdy. I teraz poczytamy szczegóły. To jest opis Interactive Brokers, że Limit on Close um, <clears throat> trzeba zrobić przed zamknięciem ten typ orderu, przed zamknięciem giełdy i on będzie zrealizowany, jeśli cena, którą ustawimy jako limit, będzie, e, w sensie rynkowa cena będzie taka sama, jak ustawimy w limicie, czyli po tej cenie, którą będziemy chcieli kupić, albo lepsza niż ta cena, którą ustalimy jako limit. I teraz te ordery powinny być złożone na Nasdaq maksymalnie do piętnastej pięćdziesiąt osiem i zmodyfikowane albo anulowane maksymalnie do piętnastej pięćdziesiąt czasu pracy giełdy i na New York Stock Exchange podobna praktyka do piętnastej czterdzieści pięć. I teraz jak to wygląda w Interactive Brokers? Wybieramy znów Apple, akcję Buy Order i ilość, którą chcemy, na przykład tutaj sto akcji, wybieramy Limit on Close i ten limit sto pięćdziesiąt. Jeśli cena będzie przy zamknięciu giełdy na przykład sto pięćdziesiąt albo niżej w tym przypadku, bo tak jak tam mówiło, jeszcze raz pokażę to, że if the closing price is at, czyli na tym poziomie, or better than the submitted limit price, czyli lepsza. I patrzymy jeszcze raz, teraz cena, teraz cena jest sto pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ustawiamy limit, że chcemy kupić taniej o pięć dolarów i jeśli cena przy zamknięciu spadnie do stu pięćdziesięciu albo niżej, czyli lepiej będzie dla tego orderu, to order się zrealizuje i wtedy e, kupi się e, ta ilość akcji, na przykład sto sztuk. Tak samo jest sell order. Jeśli na przykład cena jest sto pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i ustawiamy limit on close i chcemy sprzedać sto siedemdziesiąt i jeśli cena pójdzie do stu siedemdziesięciu albo wyżej, na przykład sto siedemdziesiąt pięć, czyli będzie na naszą korzyść, wtedy broker zrealizuje to zlecenie i dostaniecie albo sprzedacie w tym przypadku swoje akcje. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie komentarz, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia w następnym filmie.